Zapraszamy do odkrycia fascynującej wystawy, która przenosi nas w przeszłość pełną inspiracji i refleksji. Stadtmuseum Düsseldorf, Instytut Polski w Düsseldorfie oraz Centrum Sztuki Współczesnej Zamek Ujazdowski wspólnie zaprezentowali wystawę pod tytułem Artyści żyją na granicy dwóch światów. Cała ta niezwykła podróż w sztukę jest zainspirowana pracą Andrzeja Dłużniewskiego, która to pochodzi z kolekcji C S W Zamku Ujazdowskiego. Wspomniana praca ukazuje portret Josepha Beuysa, artysty i jednocześnie portret innego artysty. To istny labirynt myśli, gdzie artyści, sztuka balansują na krawędzi różnych światów fikcji i rzeczywistości, abstrakcji i realizmu, teraźniejszości i pamięci, życia i śmierci. W tej podróży tkwi również mediacja między różnymi językami i doświadczeniami, odbierana w sposób zarówno osobisty, jak i uniwersalny. To nie tylko wyrafinowana myśl artysty, lecz także idea, którą zwiastował Joseph Beuys, artysta i aktywista polityczny. Jego sztuka stanowiła most między podzielonymi światami wschodu i zachodu, a także między dwoma systemami politycznymi. Idea podróży i przekraczania granic staje się motywem przewodnim prac współczesnych artystów, których dzieła prezentowane są na wystawie. Ten wyjątkowy zbiór prac polskich artystów, wybranych z kolekcji Centrum Sztuki Zamek Ujazdowski, kształtowany jest właśnie poprzez ten klucz egzystencji na granicy dwóch światów.
Za pomocą prac, które tutaj wprowadziliśmy, tych prac jest siedemnaście, współczesnych polskich żyjących artystów, chcemy budować porozumienie, chcemy budować pewną relację w oparciu też o no, po prostu prawdę historyczną i dzięki pewnym mediom właśnie, dzięki chociażby obrazom, instalacjom, które tutaj mamy, czy chociażby wideoinstalacji, chcemy budować jakby ze Stadtmuseum, dzięki któremu możemy w ogóle też przygotować, a czy mogliśmy zrealizować naszą bardzo maleńką wystawę, która trwa do pierwszego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. No chcemy budować pewien, pewne pojednanie, znaczy jakby nasi artyści, którzy w większości albo rodzice, albo sami przeżyli drugą wojnę światową, cały czas jest żywym doświadczeniem, ta druga wojna światowa jest dla nich żywym doświadczeniem, ale z drugiej strony też chcemy opowiadać o tych głębszych relacjach pomiędzy naszymi dwoma narodami.
Odkrywamy tu istnienie na styku różnych mediów, technik, fikcji i rzeczywistości, różnych doświadczeń historycznych i języków. To artystyczna podróż w tożsamość i historię, gdzie artyści dzielą się swoimi osobistymi przeżyciami, spostrzeżeniami oraz dźwiękami przeszłości.
Wybieraliśmy dzieła, które odnoszą się do tytułowego hasła Artyści żyją na granicy dwóch światów. Chodziło o to, żeby pokazać prace, które dotykają rzeczywistości polskiej, rzeczywistości niemieckiej, ale też rzeczywistości innych, innych krajów, które mediują, jakby artyści w tym przypadku stają się takimi mediatorami pokazującymi na różnice, ale też na pewne, na pewne podobieństwa. I myślę, że ważny też temat to jest kwestia historii, mediacja pomiędzy współczesnością a przeszłością, a historią, która cały czas jest ważna, cały czas pojawia się, cały czas wraca do nas i tutaj praca artystów, którzy o tym przypominają, też pozwalają w sposób artystyczny przepracować ciężkie momenty w naszej wspólnej historii. Myślę, że jest bardzo ważna i to jest właśnie klucz, jaki, jaki użyliśmy do wyboru grupy prac z kolekcji Centrum Sztuki Współczesnej Zamek Ujazdowski w Warszawie.
Wystawa to nie tylko prezentacja dzieł sztuki, lecz także mediacja między artystami a ich własnymi historiami, które ciągle żyją w ich sercach. To zaproszenie do zanurzenia się w intymnej relacji między sztuką a życiem, między przeszłością a teraźniejszością. Odkryjemy tu znaczenie podróży, zarówno tej dosłownej, jak i tej wewnętrznej, i razem z artystami będziemy gościli w granicach dwóch światów.
Muszę też zaznaczyć, jak wielką rolę w powstaniu tej wystawy pełniła pani Aneta Küchler-Mocny, która jest koordynatorem tej wystawy i inspiratorem wielu rozwiązań. No i przede wszystkim pan Daniel Echaust, kurator wystawy, osobowość niesamowita, człowiek o, o wielkich mocach organizatorskich, o wielkiej wiedzy z zakresu historii sztuki, historii. Obydwoje państwo tutaj, jak to się tak kolokwialnie mawia, na głowie stanęli, aby ta wystawa rzeczywiście osiągnęła ten poziom, a muszę przyznać, że poziom artystyczny tej wystawy, no, to jest rzeczywiście poziom europejski.
Drodzy widzowie, jeżeli doceniacie naszą pracę, cenicie wartościowe treści i chcecie być na bieżąco z najnowszymi wydarzeniami, zapraszamy do subskrypcji naszego kanału na YouTube. W ten sposób zawsze będziecie na czas informowani o naszych nowych publikacjach i nie przegapicie żadnej ważnej relacji. Jeśli podobał Wam się dzisiejszy program, pokażcie to, klikając łapkę w górę pod tym filmem. Wasze wsparcie motywuje nas do dalszej pracy i pozwala nam docierać do coraz szerszego grona odbiorców. Dziękujemy Wam za każdą subskrypcję, każdy like i udostępnienie. Do zobaczenia w kolejnych filmach.